Kiedyś podglądacza, nawet z gatunku tych podstępniejszych, łatwo było wypatrzeć. W cyfrowych czasach pojęcie podglądania nie jest już tak oczywiste. Czy technologia sprawia, że trudniej się bronić? Co zrobić, by z konta nie zniknęły nam pieniądze, z firmy poufne dane, w internecie nie pojawiły się nasze prywatne zdjęcia, czy wideo nakręcone z drona przelatującego nad płotem bądź podlatującego pod okno na najwyższym piętrze bloku. Szkoda tylko, że wśród cyberprzestępców dżentelmenów można ze świecą szukać. O ile w czasach przedcyfrowych do włamania prowokowaliśmy nie zamykając drzwi w domu. Teraz możemy otworzyć dostęp do routera, nieużywane porty sieciowe w komputerze, dostęp do kamery monitorującej naszą firmę czy nianię opiekującą się dzieckiem. A także nie instalując regularnie łat bezpieczeństwa w aplikacjach, klikając w załączniki w dziwnych mailach. W ten sposób otwieramy złym ludziom dostęp do naszego cyfrowego ja przez jedną z wielu potencjalnych dziur. A wtedy? A wtedy komputer przestaje być nasz. On tylko u nas stoi. Nowy właściciel będzie mógł przegrywać do siebie wszystko z twojego dysku. Zanotować sobie to, co wpisujesz na klawiaturze, przechwytywać ciasteczka z przeglądarek, a przy dobrych, <laughs> dla niego, układach podglądać caluteńki twój ruch sieciowy. Nie liczcie, że wtedy zachowa się jak dżentelmen. Tak jak mieszkając w domu przed wyjściem obchodzimy cały teren, zamykamy okna, bramę, garaż, włączamy alarm. To samo musimy zrobić z komputerem. Warto raz na jakiś czas użyć dostępnych online skanerów podatności, by sprawdzić, czy aby na pewno wszystkie aplikacje mamy połatane. A jeśli nie, ściągnąć i zainstalować poprawki. Otwarte porty to tak jak niezablokowane okno w piwnicy, do której nie zaglądaliśmy od 2 lat. Nam niepotrzebne, ale złodziej zajrzy tam od razu. Porty możemy blokować i otwierać z poziomu oprogramowania firewall, często również routera. Większość z nas poza podstawowymi portami nie potrzebuje żadnych innych. Zastanówmy się, czy na pewno musimy mieć dostęp z internetu do naszego domowego routera. A jeśli tak, zmieńmy przynajmniej domyślne hasło. No chyba że chcemy, żeby ktoś podsłuchiwał nasz ruch.
Jeśli chodzi o kamerę monitoringu, no to tu akurat dostęp z internetu się przydaje, ale wtedy używajcie na przykład do tego jakiegoś absurdalnie niestandardowego portu. Zdziwilibyście się, ilu nieostrożnych internautów można wyłapać w sieci. A wyszukiwanie otwartych kamer to kwestia wejścia na specjalną stronę i kilku kliknięć. To jak? Dałbym radę zajrzeć, co się dzieje w waszych domach? Legendarny marszałek znakomitym dowódcą był, ale na przewidywaniu przyszłości biznesu by nie zrobił. A gdyby ktoś mu powiedział, że machiny latające za 100 lat będą mogły zaglądać przez okna? Ja akurat mistrzem w pilotowaniu dronów nie jestem, ale jestem sobie w stanie wyobrazić człowieka, który byłby w stanie podlecieć takim urządzeniem pod samo okno. A czy pokładowa kamera HD zobaczy tam mieszkańców w negliżu, rozstawienie stanowisk ochrony bądź kamer, czy też treść wpisywanego hasła, to już kwestia wtórna. Drony dostępne w wolnej sprzedaży są zazwyczaj duże i głośne, ale jestem sobie w stanie wyobrazić profesjonalne urządzenie tego typu z bardzo dokładną kamerą, bądź mały i cichutki samolocik, który wszyscy potraktują jako ciekawostkę i zabawkę, a on sfilmuje to, czego potrzebuje i niezaczepiany ucieknie. Przesadzam? W dzisiejszych czasach to nie pieniądze są najcenniejsze. Najwięcej waży informacja. Jeśli źli ludzie dostaną się już do twojej firmowej sieci, będą robić wszystko, by utrzymać cię w błogiej nieświadomości. Czemu? Bo ataki niczym prostacki złodziej na wyrwę są już passé. Teraz trzeba się wbijać i albo doić Bogu ducha winnego pracownika z ciekawych informacji i regularnie zmienianych haseł, albo wyciągać wszystko, co tylko się da przez szeroko otwarte drzwi. Według raportu Verizon odsetek firm, w których atak odkryto szybciej niż po tygodniu, w ciągu ostatnich 10 lat nigdy nie przekroczył 25%. A istotna liczba ofiar odkrywała atak i jego skutki po upływie ponad roku. W znacznej większości przypadków zaczęło się od nieuwagi szeregowego pracownika i dobrze przygotowanego do swojej pracy podglądacza. No to jak? Wyłączamy komputer i zasłaniamy okna? Albo jeszcze lepiej, zabijamy je <clears throat> deskami? Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię, jak mnie ktoś podgląda. Ale czy to znaczy, że mam się dać zwariować? Wolę jednak patrzeć, czy ktoś nie stoi mi za plecami, nie dublować haseł chociaż do tych ważnych serwisów, szyfrować ekstremalnie ważne dane i nie klikać w żadne dziwne linki. A jeśli to nie da rady, to zawsze pozostaje... A może jednak nie?